I dzisiaj będziemy od dzisiaj przedstawiać Państwu takie ciekawostki. Właściwie nawet nie zamierzałyśmy dzisiaj o tejże roślinie opowiadać, ale po prostu przechodząc, no nie mogłam nie zatrzymać się, no ale jak już wzięłam w rękę, to stwierdziłyśmy, że choć parę słów. Bo żeby zrobić o danym gatunku program, to właściwie trzeba by go przez cały sezon obserwować i pokazywać, bo przecież to tak jak w przyrodzie, wszystko jest bardzo zmienne, dynamiczne, ciągle się dzieje. No i tu się zaczyna. Dużo jest roślin takich, które o każdej porze roku mają zupełnie inne oblicze. I tu mamy właśnie taką piękną tarczownicę darmera. Widać? Widać. Tarczownica. Co jest fajne u tej rośliny, to to, że ona kwitnie w stanie bezlistnym. I mogę powiedzieć tak, to jest tylko sadzonka. Ja kiedyś prowadziłam taki stary park, gdzie właśnie takie darmery posadziliśmy przy wodzie w ogrodzie japońskim i ta darmera, no w tej chwili jest małą sadzonką, natomiast uwielbiałam chodzić i obserwować, co się z nią dzieje wczesną wiosną. Więc wczesną wiosną gdzieś na wysokości tych 70-80 centymetrów pojawiały się takie kwiatostany. Żadnych liści jeszcze nie było wokół. Najpierw ona kwitła i te piękne kwiatostany rozwijały się i z daleka było widać pełno tych takich różowych główek. I to był taki czas, kiedy ona musiała wykwitnąć, oczywiście powabić owady i nagle zniknęły, pojawiły się wielkie, piękne liście. Co było fajne, to to, że ona w tym okresie jeszcze takim smutnym nad tym stawem, gdzie mało co kwitło, bo jeszcze hosty obok były, które dopiero teraz swoje paluchy takie skręcone liście wystawiają, a już darmery nam kwitły i już wabiły owady. W momencie, kiedy zaczynały być już mało istotne te kwiatostany, ruszyły ogromne liście. Całe darmery mniej więcej mają około metra. Ogromne kule się pojawiały właśnie tych liści. I co ciekawe, liść darmery jest jakby taką tarczą lekko w kształcie kielicha, karbowaną po brzegach.
I te tarcze są rozłożone tak, że cała roślina jest właściwie, składa się z samych takich ogromnych, kulistych, tarczowatych, no tarczownica, tak, liści. I ta roślina o każdej porze roku jest cudownie ozdobna, bo wiosną ma takie kwiaty. Później ruszają liście. Liście są błyszczące, piękne, dorodne, tarczowate, wielkie, z lekkim zagłębieniem. Jak po deszczu często chodziliśmy po parku, to one tą wodę trzymały w sobie, czyli były takimi kielichami zatrzymującymi wodę, ale najpiękniej wyglądały jesienią. Mam nadzieję, że będę mogła Państwu kiedyś pokazać w naszych programach, jak tarczownica wygląda jesienią, ponieważ liście tarczownicy przebarwiają się tak, jakby ukradły jesieni wszystkie jej najpiękniejsze kolory. Dokładnie. Wszystkie kolory są. Są te czerwienie, oranże, żółcie z zielenią. I co jest najpiękniejsze, właśnie po takim deszczu, czy po takiej jesiennej rosie, jak się poszło właśnie do tej darmery, w tym moim parku, w którym kiedyś byłam, w środku były uwięzione takie małe zbiorniki, małe kropelki wody. I to wszystko wyglądało po prostu nieziemsko. I myślę, że kiedyś, jak z Eweliną się wybierzemy do parku i będzie jesień, a na pewno spotkamy właśnie te piękne liście darmery z tymi uwięzionymi małymi kroplami wody, to pokażemy Państwu, jakie to są wrażenia estetyczne. To są takie wrażenia, które się w mózgu zapisują na zawsze i człowiek z chęcią wraca właśnie do tego typu obrazów. Także to mu opowiadam Państwu tak do przodu, bo pewnie gdzieś tam w przyszłych odcinkach będziemy o tym rozmawiać. Natomiast kolejna roślina, ale to dla tych, którzy mają właśnie wilgotno, którzy mają jakieś zbiorniki wody i którzy mają miejsce na to, żeby taka darmera zagościła u Państwa w ogrodzie. Natomiast jedną rzecz mogę powiedzieć, bardzo podobnie wygląda o tej porze lepiężnik, który występuje u nas w stanie naturalnym. Po łacinie petasites, bo to ktoś na pewno będzie chciał sprawdzić, jak wygląda, więc radzę używać nazwy łacińskiej, z tym tylko, że kwitnące lepiężniki też w takim stanie jak ta darmera, kwitnące lepiężniki mają kwiatostany jak na łodyżce, ale wydłużone.
Natomiast mają zupełnie inny rodzaj liści. Liście, bym powiedziała, że bardziej podobne do rabarbarów naszych, czyli ten typ liści, ale jeszcze większy. I park, w którym ja byłam, też miał te naturalnie występujące lepiężniki, a były tak wysokie te lepiężniki przy dobrych warunkach wilgotnościowych, że dzieci bardzo chętnie ukrywały się między nimi przed rodzicami, bo były wysokie po prostu, ogromne, wysokie liście, takie, które mogłyby być równie parasolem. Także o tych dwóch roślinach, mówię o przytarczownicy, też o tym lepiężniku, który u nas występuje w stanie naturalnym, ale dla tych, którzy są zainteresowani gigantami, które możemy mieć w ogrodzie, to mogę powiedzieć tak, jeszcze mam tu parę takich gigantów na terenie centrum. Dzisiaj zaczęliśmy, początek mamy od darmery, a jeszcze parę takich pięknych, ciekawych roślin stopniowo będę Państwu pokazywała, bo one dopiero wykręcają swoją łodygę, swoje liście, żeby się potem otworzyć na piękne, wielkie parasole. Dlatego taki jest początek. Oglądajcie Państwo dalej, bo na pewno pojawią się takie piękne gwiazdy, gigantyczne gwiazdy do naszych ogrodów. Do następnego odcinka.